Donald Trump wygrał wybory i będzie 47. prezydentem Stanów Zjednoczonych, poinformował CNN. Jak wynika z projekcji amerykańskiej stacji, kandydat republikanów zdobył poparcie, które zapewni mu wystarczającą liczbę głosów elektorskich. O jego zwycięstwie poinformowały m.in. stacja CNN i agencja Associated Press. Rozstrzygnięcie wyborów nastąpiło zaskakująco szybko. Komentatorzy prognozowali, że o tym, kto obejmie stery w Białym Domu, dowiemy się nawet kilka dni po wyborach. Tymczasem już w środę czasu polskiego dowiedzieliśmy się, kto będzie 47. prezydentem USA. W 2020 roku na rozstrzygnięcie trzeba było czekać aż 4 dni, m.in. ze względu na rekordową liczbę głosów oddanych pocztą. O zwycięstwie Joe Bidena nad Donaldem Trumpem zadecydowało wówczas 80 tysięcy głosów w trzech stanach. Do 11 grudnia władze stanów muszą wskazać grupy elektorów, które będą je reprezentować w głosowaniu kolegium elektorów, formalnie wybierającym prezydenta. Głosy elektorskie mają odzwierciedlać wynik głosowania w danym stanie. Elektorzy zbiorą się w stolicach swoich stanów 17 grudnia, by formalnie oddać głos na kandydatów na prezydenta i wiceprezydenta oraz wysłać głosy do przewodniczącej Senatu. Rolę tę pełni wiceprezydentka i rywalka wyborcza Trumpa Kamala Harris oraz archiwistki Stanów Zjednoczonych. Głosy wysłane w 6 egzemplarzach muszą dotrzeć tam do 25 grudnia, a następnie archiwistka musi je wysłać do Kongresu USA do 3 stycznia, dnia inauguracji nowego parlamentu. 3 dni później nastąpi ostatni krok formalny, posiedzenie połączonych izb Kongresu, podczas którego oficjalnie podliczone zostaną głosy elektorskie i zatwierdzony ich wynik. Zakończenie kadencji ustępującego prezydenta, inauguracja i rozpoczęcie kadencji nowego prezydenta nastąpi 20 stycznia.